To jest wielka radość, że przyszło tak wiele osób. To jest dla mnie zawsze bardzo wspierające, że, że słyszę tyle słów, które umacniają mnie w przekonaniu, że ta moja praca i nasza praca, nas wszystkich ma jakiś głęboki sens.
Niezwykłe jest to, że ludzie tłumnie przychodzą na te nasze spotkania i chcą nas widzieć w różnych rolach, nie tylko w tych teatralnych, ale też w tym, co my mamy do powiedzenia prywatnie, czy czym możemy się z nimi podzielić innym niż tylko aktorstwem i sztuką teatralną.
Dzisiaj w Dniach Otwartych wprowadzamy aktorskie warsztaty dwujęzyczne dla rodzin z Ukrainy i z Polski.
W nocy mieliśmy grę Srebrne Gody, dwadzieścia pięć zagadek. Gra została zorganizowana z okazji współpracy Teatru Wybrzeże z samorządem województwa pomorskiego. Ta współpraca trwa dwadzieścia pięć lat. Jednym z zadań było przewiezienie uczestników taczką. Nawiązywało to do spektaklu Broniewski. W innym momencie trzeba było zagrać w hokeja. Należało dopasować kostium do projektu.
Dni Otwarte to jest taki moment w życiu teatru, w którym zapraszamy naszych widzów, naszych e, przyszłych widzów, e, naszych fanów do tego, żeby zobaczyli miejsce, w którym pracujemy na co dzień z bliska. Tak? Chodzą po scenie, pokazujemy nasze możliwości technologiczne, możliwości sceny, możliwości, które nasze pracownie mają albo będą miały, bo, bo czasami, albo tak jak teraz, ciągle jesteśmy w jakimś tam procesie rozwojowym. Dzisiejsze dni otwarte, czy dni otwarte w dwudziestym czwartym roku są o tyle ważne czy ciekawe, że pokazujemy szerokiej publiczności nowy teatr, tak? Teatr, dużą scenę, która miała otwarcie swoje w październiku i no, intensywnie zaczęliśmy grać no, wszystko, co mieliśmy w swoich, że tak powiem, repertuarowych zasobach.